Cześć, z tej strony Przemek, witam Was na moim kanale. Dzisiaj znajduję się nie gdzie indziej, a w Coral House w Bielawie. Ze mną Marcin. Cześć.
Cześć, witam.
I Marcin dzisiaj nam troszkę opowie o ich głównym wystawowym zbiorniku tutaj. O, jak zawsze robi wrażenie, robisz świetną robotę i zawsze po koralowcach widać, że bardzo dużo pracy wkładasz chyba w ten zbiornik.
No dokładnie, jest trosze, troszeczkę zajęcia. Co powiedzieć o takim zbiorniku? Przede wszystkim, żeby go utrzymać. Parametry muszą być stabilne, to jest podstawa. K H, C A, magnez, P H. Yy.
Może jeszcze tak wracając do samego początku, jakbyś nam powiedział tutaj o wymiarach, jaki tu jest litraż.
Mhm. Zbiornik ma sto osiemdziesiąt, sześćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt pięć, tu jest około siedemset litrów.
Już można poszaleć.
Już można poszaleć, tak jak widać już.
<laughs> Filtracja S A M P oczywiście, prawda?
Oczywiście sump, oczywiście odpieniacze, yy, cyrkulatory, główna rzecz w utrzymaniu takiego zbiornika S P S-owego.
Mhm.
Yy, my tutaj korzystamy z Wayboxa tak samo, nie? Co widzimy tutaj piękne te bujanie, jak i polipami S P S-ów, tak i tutaj eufilii, no to, to nam to robi właśnie ten Waybox.
Mhm.
Dodatkowo te cyrkula-, cyrkulatory nam owiewają ładnie te wszystkie yy, koralowce.
No właśnie, bo może powiedzmy sobie, bo chcieliśmy porozmawiać, pomóc tutaj akwarystom, co jest nam potrzebne, co, co musimy w ogóle zadbać w, w akwarium, żeby to tak fajnie wyglądało, żeby wszystko miało ręce i nogi.
Mhm.
Więc tak jak zacząłeś właśnie może od cyrkulacji.
Mhm.
Przy koralowcach miękkich ona nie jest pewnie aż tak istotna, ale już przy tych L P S-ach i S P S-ach tutaj to chyba jeden z takich ważniejszych.
Dokładnie. Tak, tutaj już kluczowych właśnie rozwiązań, tak, żeby ta cyrkulacja była mocniejsza.
Mhm.
Przy L P S-ach typu eufilie muszą one tak się ruszać, tak jak się gdzieś tutaj ruszają, muszą być owiewane, bo one muszą być przewietrzone, że tak powiem, wodą.
Mhm.
One mają otwór gębowy, one się tym otworem załatwiają, tam nie może nic zostać, nie mogą się kisić i dlatego to idealnie jest, jak one się ruszają, tak.
Mhm.
Tu jest właśnie taka fajna stymulacja zrobiona, tak jak praktycznie w morzu. A S P S-y potrzebują jeszcze większą cyrkulację.
Jasne.
Nie może to być cyrkulacja bezpośrednia w kora-, bezpośrednio w koralowca, w tkankę, bo go może uszkodzić.
Mhm.
No S P S-y są krótkopolipowe, czyli ta woda musi mocno krążyć, bo one w dużej mierze, wiadomo, odżywają się światłem, zooksantelem, ale tak samo i dodatkowo wyłapują coś z wody i musi być to, ta cyrkulacja musi być taka spora, żeby one mogły cokolwiek wyłapać z tej wody, nie może to być taka stojąca.
Jasne. I jeszcze nawiązując do tej cyrkulacji, z tego co ja kojarzę, może możesz mnie tu poprawić, chyba jeśli chodzi o S P S-y, to jak jest słabsza cyrkulacja, to one też nie mają, e, zupełnie inaczej rosną.
Mhm. Tak.
Mniej zwarto, robią się takie rozszerzone patyki, prawda?
Rozszerzone, Tak, tak, tak.
A jak jest mocna, to właśnie chyba otrzymujemy taki fajny talerz, jak ma być.
Mm. Taki fajny talerz, tak, zwarte są, tak, także to.
Mhm.
Także to podstawa, cyrkulacja, wiadomo, testy, robienie testów, dla mnie podstawą parametry, dla mnie podstawą też jest podmiana wody.
Mhm. Czyli parametry. Jasne, okej.
Yy, powiem szczerze, w tamtym tygodniu tutaj zrobiłem tysiąc litrów podmiany wody, to, to po prostu koralowce chciały tutaj wybuchnąć, mega, mega efekt naprawdę.
Mm. Mega, no. Okej.
Także polecam, yy, mówię, no są klienci, którzy twierdzą, że nie robią podmian, prowadzą zbiornik bez podmian, no ale oni mają, nie wiem, Nemo, błazenka i, i ukwiał, tak, i on dlatego nie robi podmiany.
Mhm. No tak, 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 ale...
Przy takich koralowcach trzeba robić podmianę, wręcz ja bym powiedział, że trzeba koniecznie robić te podmiany.
Mhm.
Dobra sól, dobrana dobra sól. Dla mnie sól przy trzymaniu takich S P S-ów jest solą taką, która ma zasolenie i K H takie, jakie my utrzymujemy, tak? Czyli, czyli tutaj ja utrzymuję osiem i używam soli, która ma osiem K H, tak?
Czyli?
Że gdyby nawet cokolwiek nam się stało, to jestem tutaj w stanie zrobić nawet pięćdziesiąt procent podmiany wody i przywrócić parametry i ja nie mam żadnego skoku żadnym parametrem, tak?
Mhm. I przywrócić te parametry natychmiast, tak? Mhm.
Bo utrzymuję z soli wszystkie parametry takie, jakie powinny być i nie jestem za rozwiązaniem soli o wyższym P H, K H, przepraszam, takim na przykład dwanaście, no bo robiąc tu teraz tysiąc litrów podmiany, nie, to bym te K H strasznie podbił, tak?
Mhm. No tak, musiałbyś albo w ogóle trzymać cały czas takie K H, co też jest dosyć, e, trudne.
Albo trzymać, tak, nie? Nie, tutaj trudne. Tutaj jest ogólnie osiem, siedem, osiem do osiem, dwa to jest takie wystarczające K H tutaj przy tych, przy tych koralowcach.
Mhm.
Większego, że tak powiem, nie ma co trzymać.
Mhm.
Yy, nawet
No słyszałem, że to jest takie K H, gdzie już koralowce mają fajne przyrosty i łatwiej też je wybarwić.
dokładnie. Yy, jeżeli jeszcze utrzymujemy niskie parametry wody, czyli fosforany, nutrienty, czyli te K H też nie może być wysokie, bo wtedy będziemy palić koralowca.
Mhm. Mhm. No tak, bo one nie mają co jeść.
No, nie mają co jeść, co nie?
Dokładnie.
Także podstawa, cyrkulacja, parametry, podmiana wody.
Mhm.
My te zbiorniki tutaj prowadzimy na metodą Ballinga na Modern Reefie.
Okej.
Jest to siedem razy skoncentrowany balling, on zawiera wszystkie pierwiastki, aminokwasy. Oczywiście gdzieś tam delikatnie dokarmiam to też Modern Reefem, jakimś polipopem. Równie dobrze na bazie takich pokarmów białkowych, tak, tak.
Ale to już na bazie raczej, e, pokarmów białkowych, ale żadnych mikroelementów nie dodajesz, tak?
Żadnych, żadnych mikro, nie.
Wszystko już jest w balingach.
Wszystko, wszystko jest w balingach. Ja mówię, no tutaj robimy te testy praktycznie co miesiąc, co dwa, to praktycznie mało co jest jakiegoś tam ubytku, jakiegoś pierwiastka, tak?
Mhm.
Także ten baling naprawdę tu się sprawuje dobrze, te zbiorniki dwa lata już na nim są zrobione.
No ja powiem tak, odkąd nam poleciliście balinga do używania, e, w, w Skylighcie, to tak samo nasze akropory ruszyły i no to ten baling jest naprawdę świetny, no bo używając tylko balinga i mieć takie kolory, e, w akroporach, nie suplementując nic dodatkowo, No to naprawdę ten musi być on skoncentrowany i przede wszystkim jest to wygoda, no i jakby nie patrzeć, oszczędność w portfelu, bo jednak nie dokupujemy więcej.
No. Dokładnie. Mhm. Dokładnie. Pierwiastków żadnych.
To do, tak, tak, tak.
No. Mhm. Mhm. No i co? No kluczowym rozwiązaniem też przy trzymaniu tych akropor jest oświetlenie oczywiście.
Światło.
To jest, że tak powiem, całe serce tego zbiornika.
Mhm.
Wiadomo, one rosną od światła, tu musi być odpowiednie, odpowiednia ilość par światła, odpowiednio dobrane światło. My tutaj używamy światła Skylighta, waszego światła, gdzie, gdzie, gdzie chyba reklamą tych lamp jest najlepsze widoczność tych koralowców, jak one wyglądają.
Nie inaczej.
Tutaj też podpowiem, że na przykład jest dużo koralowców pofragowanych. Ta tutaj akroporka to jest sfragowana około dwóch miesięcy temu i to tak jest sfragowana po dobre dwadzieścia centymetrów z każdej strony.
Mhm.
Była tak równolegle ścięta, po dwóch, trzech miesiącach już praktycznie nic nie widać, nie? Tu ja mówię, tutaj fragując pod waszymi lampami, to po prostu zalewa się tkanka w ciągu tygodnia, wszystko się zabliźnia.
Szybko się zabliźnia. Mhm.
Także dla mnie lampy są ok, zresztą dla koralowców myślę, że tym bardziej widać jak jest.
Jasne. W ogóle tutaj y, widać, że to tniesz często, bo te koralowce, te akropory są tak gęsto po prostu y, mają.
Tak, tak, tu jest po prostu no,
Y, to dla mnie to jest, y, ja mogę sobie porównać do rotali, bo jak rotale się tnie, to ona też wypuszcza dwie, trzy kolejne gałązki i też się robi taka gęsta, jak można z niej formować kulę, no to to do, dokładnie to samo.
mhm.
Każdy po prostu jeden patyk wypuszcza kolejne i, i świetnie to mega to wygląda gęsto. No ale to nie samo cięcie, bo gdybyśmy mieli tutaj e, słabsze światło albo mm, tak, to one też by tak nie rosły po prostu.
Gorszą cyrkulację, cokolwiek, ale też, też by tak nie rosło. Tu głównie, głównie S P S-y, czyli akroporki, wszystko, one głównie rosną od światła.
Mhm.
To jest ich główny pokarm, one stąd wyciągają najwięcej, przez zooksantele się żywią i przede wszystkim cyrkulacja, no i ta stabilność, tak?
Mhm.
Stałe parametry to jest też kluczowo do tego i P H. To one muszą takie mieć parę, wyższe P H, tak, one muszą mieć wyższe P H, wtedy można je sobie, wiadomo, bo one jak jest wyższe P H, to one sobie wtedy lepiej pobierają kalcjum, wszystko do, do rozrostu tego szkieletu, tak?
Wyższe troszeczkę, nie? Mhm.
Czyli
Stosujecie jakieś pochłaniacze C O dwa, czy raczej nie, nie ma tutaj potrzeby?
na tym, na tym, na tym zbiorniku nie ma takiej potrzeby. Mamy dobrą rekuperację w sklepie, także jest wymienność powietrza odpowiednia, także tutaj jest wszystko ok.
Super. Mhm. Super. Co ja mogę tu jeszcze od światła dodać? To tak, e, wcześniej wisiały tutaj cztery hyperspoty R M.
Mhm.
E, one wszystkie chodziły na sto procent, prawda?
Tak.
E, I dzisiaj e, zamieniliśmy sobie dwa hyperspoty, które były z tyłu, e, na najnowsze lampy e, ze Skylight z serii Parmaster. E, ostatnio na kanale mogliście widzieć wersje słodkowodne, teraz e, wersje morskie. Jaka jest różnica między tymi lampami? E, w ogóle Nie wiem, czy się zgodzisz, ale w akwarystyce morskiej ludzie, którzy hodują akropory po pojawieniu się L E D ów, korzystają raczej, czy korzystali z lamp, które źródło światła miały skupione w jednym miejscu i na przykład tych lamp było bardzo dużo, żeby wiadomo oświetlić powierzchnię akwarium. Co to daje? Po prostu no, mamy to skupione światło i, i dzięki temu jest ta moc i ta akropora rośnie. Hyperspoty są właśnie podobne, bo one mają to światło dosyć skupione i jest tych źródeł światła właśnie tutaj sześć na każdej lampie i to równomiernie nam daje światło. Do tego dzięki, tego, dzięki temu, że ono jest skupione, daje nam super refleksy. A co było przed L E D-ami? Wszyscy zachwyca, zachwycali się świetlówkami i hakui, prawda? No hakui było bardzo nieenergooszczędne, no a świetlówki dawały też nam sporą moc i przede wszystkim bardzo miękkie światło, które docierało z każdej strony kolonii akropory. One zdrowe, rosły zdrowo od spodu i tutaj Parmaster jest właśnie bardzo podobny, bo on ma tą soczewkę bardzo rozpraszającą, świeci po całej powierzchni swojej, no i to światło dociera właśnie naokoło koralowca, dzięki temu on też może tworzyć piękny talerz. Także myślę, że tutaj jeszcze może być nawet lepiej. Myślisz, że może być lepiej za miesiąc, dwa?
Będzie lepiej, wydaje, wydaje mi się, że tak, że ja już zauważyłem po swojemu tutaj różnicę w tych lampach, także myślę, że tu będzie na plus duży.
Okej. Mhm. Kolory troszkę wydajniejsze są, przede wszystkim dlatego, że teraz ten Parmaster świeci tutaj pełną aktyniką.
Kolory, tak, tak, wydajniejsze.
No i on jest dużo mocniejszy, więc ta aktynika jest jaśniej, jaśniejsza. I co jeszcze jest bardzo fajne, że nieważne, który ustawiając kafelek, no to on cały czas świeci pełną mocą. Po prostu możemy sobie uświetlić pełne białe światło, mamy sto procent, pełne niebieskie światło sto procent świeci. Także nie tracimy tutaj nic, zmieniając sobie barwę. Jeszcze chciałbyś coś dodać? Tutaj o rybach może coś byś powiedział, bo obsada też jest...
O, o, obsada fajna, rybki, rybki karmimy mrożonkami zazwyczaj.
Mhm.
Do tego są suplementowane też suche pokarmy. Akurat ja używam tutaj z Tropicala, jakichś płatków, Prodefensa, probiotycznych pokarmów, które wpływają też dobrze na jelita dla ryb.
Mhm.
No dodatkowo tutaj jest naso, wiadomo, naso to jest delikatną rybką. Tutaj też jest często też jakieś inne pokarmy dla niego są stosowane. Price coli dodawane od czasu do czasu do pokarmu, tak, na jakieś pasożyty, bo ta ryba lubi załapać pasożyta.
Mhm.
No on tutaj jest z nami od zawsze, także widać, że ma się dobrze.
No odkąd pamiętam, jak przyjeżdżam tu, to zawsze jest tak i
Jest ładny, tak, tak, jest ładny, grubiutki, także nawet głaskać się da.
<laughs> super.
<laughs> No. I pozostałe ryby na zbiornikach to samo jest, nie?
Mhm.
Takie sam, taki system karmienia, że tak powiem.
No tak, bo Tutaj też sporo L P S-ów i mimo, że to światło jest tutaj tak intensywne, no to one sobie dają radę, nie?
Tak, tak. Dają sobie radę, no, koralowca można przyzwyczaić do mocniejszego światła, gdzie tam mamy paraankory, gdzie wiemy, że para ankora potrzebuje z eufilii najmniej światła, bo glabrescens potrzebuje więcej światła.
Mhm.
Tam mamy fajne dwie paraankory ułożone wyżej niż glabry i widzimy, że one super sobie dają radę. Były podnoszone, przyzwyczajone po prostu powoli do światła i naprawdę rosną fajnie, widać, że, że im tam bardzo też fajnie pasuje między S P S-ami.
Dokładnie.
Także moim zdaniem powoli podnosząc koralowca do góry, do góry, każdego jesteśmy w stanie przyzwyczaić.
Mhm.
Wiadomo, że nie do tam jakichś trzystu par, czterystu tak, eufilię, nie?
Mhm.
Ale, ale mi się wydaje, że na przykład glabra też by sobie dała radę w takim nawet oświetleniu, nie?
No ja właśnie często widziałem, jak ktoś ma zbiornik akroporowy i całą ścianę w zoantusach, gdzie tam ma kilkaset właśnie par, no i te zoantusy, gdzie równie dobrze, świetnie rosną pod pięćdziesięcioma par, to tam sobie świetnie dają radę.
No. Mhm. Dokładnie. To sobie tam dają radę. No, tylko są płaściutkie, nie, nie wyciągają główki ani nic, nie?
No. A tutaj te parmastery chyba nie, od razu nie rozkręcicie ich na sto procent, nie?
Nie, nie, zaczniemy tutaj myślę, że od osiemdziesięciu procent, może nawet siedemdziesiąt procent, zobaczymy jak to będzie.
Mhm. No szkoda byłoby przypalić te piękne kolonie.
No dokładnie, tak, tak, szkoda by było. No będziemy obserwować i będziemy tutaj to światło sobie regulować odpowiednio pod siebie, żeby do, dojść do tego odpowiedniego takiego kryterium, żeby pasowało.
Super. Ja też mam pełno materiałów tutaj e, zarchiwizowanych, jak przyjeżdżam do Was i e, myślę, że uda mi się pokazać, odkąd założyliśmy tutaj w ogóle lampy Hyperspot i jak te kolonie fajnie rosły.
Mhm. Tak, tak, to różnica się zrobiła.
E, także pewnie w tym momencie możecie je zobaczyć na ekranie. I co?
Mhm.
E, Dajcie znać w komentarzu, czy byliście w Coral House'ie, czy chcielibyście odwiedzić. E, Możesz podać adres teraz.
Aha, Coral House, ulica Grabskiego dziewięć, Bielawa.
Super. Także zapraszamy Was serdecznie.
Nie.
Ja Ci bardzo dziękuję.
Ja też dziękuję.
Mam nadzieję, że widzowie skorzystali na wszystkich poradach. I co? Dzięki. Zostawcie łapkę do góry. Cześć!